Hej ludziska, z tej strony Metal Lover i to jest Elsword z Berserkiem. <laughs>
Tak.
Czemu żeś się przywitał do tego, że się tak zaśmiał dziwnie?
Nie, tak se, tak se.
Co, co, coś ci nie pasuje, tak?
Nie, po prostu śmieję się z tego, że większość osób w tym teamie, oprócz Aiszy, to są te cukierkowe te. Całe z, z paczki.
Tak jak rządzą. Ty to już jesteś, ty to w ogóle jesteś taki szotki, szotki Berserk. W ogóle ty lodami ty mnie <laughs> napierdzielasz.
To nie są lody, to są naleźniki.
Czy tam naleśniki, jeszcze lepiej.
Naleźniki z, z truskawkami i, i bitą śmietaną. I czymś tam jeszcze.
Jeszcze lepiej. No taki wafel. Wunderwafel.
Aisha ma kurde lody na tym, na patyku. Raczej pucharek lodowy na patyku.
Aisha?
E, Ara.
Ty, te lasery mnie po prostu rozbrajają.
To jest erupcja tego ataku, chłopie.
Zapomniałem peta nazwać i w ogóle go otworzyć i w ogóle wszystko.
Ja ogólnie jeszcze nawet nie, nie, otwór- nie, ma, nie mam prawa tego, nie chodzi za mną, więc wiesz.
No mówię, ja go nawet nie otworzyłem jeszcze, nie, na, nie nawet mu imienia nie nadałem. Ej, nie topesz kurwa, chodź tu i daj mi szal. Tylko.
No fajnie, ja wykorzystuję skilla, a wy go wyrzucacie gdzieś tam, hen hen.
Sam się wyrzucił. Ma skrzydło to może, nie?
Tamte yy, ziarna tego drzewa to najlepiej zostawić na sam koniec, nie?
Tak, jak już będzie miał zażyłość yy, <clears throat> taką, że będzie mógł jeść tylko i wyłącznie właśnie te takie nasionka i specjalne jedzenie. A tak to go karmił jakimkolwiek złomem. Jak dobrze to wykorzystasz, to powinieneś móc zrobić tego mocarza.
Jeśli dobrze to wykorzystasz.
No.
Ajajajajaj. Kurde, całe, cały fotel mi skrzypi. Calusieńki. Bo kto mu zabroni?
Ja już nie mam tego problemu.
<laughs> Siedzisz na pufie.
No nie, no, ale na takim krześle zwykłym. <laughs> Nieruchomym.
Stałym.
Bantus Cave, dobra.
O, na level szesnasty dostałem też jeszcze górę ubrania, tak.
Nazwę peta. Jak go nazwać? O. O. O, może tutaj będzie działać hachył.
Hmm. Hachył? Ha.
To działa. A na polskiej wersji yy, zawiera nie, niedozwolone znaki czy coś tam.
Czy tak to się pisze?
Co?
Yy... Kurde, nie pamiętam jak było we w tym Borderlandsie się pisało Wilhelm.
Przez samo H.
Ale W I L L H M?
No nie no, jedno L.
Mi się wydawało, że było przez dwa L.
Nie wiem.
Czekaj, sprawdzę.
<laughs>
Nie, przez jedno.
A widzisz, mówiłem.
Dobrze, udało ci się.
Oddałeś questa?
Nie, jeszcze nie. Teraz oddałem.
Ja to po prostu klikuj już automatycznie, jakie to jest piękne. Że nie trzeba czekać pięć minut na ludzi. Czy dziesięć czasem nawet.
Czemu odwiedzamy to po raz któryś?
Bo musimy zabić Bat Kinga teraz.
Najpierw musieliśmy dwa razy zrobić, bo za mało było nietoperzy, a teraz musimy zabić ich króla.
A potem prawdopodobnie trzeba będzie jeszcze samego Bantusa zabić.
Pewnie ta.
Czekaj, jak on miał w polskiej wersji? Eee...
Wataszka.
Nie. Ej, moment. Znaczy mam pustkę w głowie. Jak się nazywa po polsku wersji, w polskiej wersji ten Bantus cały?
Nie wiem, a skąd ja mam wiedzieć?
Bernard? Nie. Nie pamiętam, ty.
Miał na imię Stachu i tyle.
No ty mnie to będzie męczyć. A, nie lubię takiego czegoś.
Uuu. Byłem za nim i wylądowałem przed nim, no to... Ha.
Hopsa, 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 tum, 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 tum. To może...
Cała sala skacze.
<laughs> To może teraz dasz mi tego wampierzego szala?
Jeśli taki jeszcze item istnieje, nie?
Istnieje, bo jest, tam pisze, że można go zdobyć tutaj. Znowu jakieś osiągnięcie odblokowane.
<clears throat> Same osiągnięcia masz.
Znaczy tytuł. Co to za tytuł? Pewnie Bat Slayer.
Oj, oj.
Tak zakładam. No, tak myślałem. Zajebiste. <gasps> Biorę. Plus czterdzieści do damage'a. Czemu nie? Ej, te plansze teraz są tak krótkie, że nawet nie zdążysz całej furii naładować. You've completed quest. No co ty, gro?
Aż dwa. Ja przynajmniej.
Ja też.
Karty dostałeś, lista dostałeś, jakieś ty. Cooking. Naprawdę?
No tak.
Mogę już wybrać klasę.
Ja! To jebać misję, po, znaczy jebać misję główną, przecież zmianę klasy już. Który to jest odcinek trzeci?
Chyba.
To dopiero na siódmym levelu to zrobiliśmy, lol.
Psychotracker, hard disk, O F, a.
E, dobra, co masz e, jako pierwsze?
Czekaj, bo...
Na, na tablicę muszę wziąć.
Blood Mary. Underground, coś tam ten mam jako tą misję i potem jeszcze muszę wziąć z tablicy, mówisz?
No.
Bo mi wywaliło do sklepu, nie wiem czemu.
A nie, Speak with Hoffman, aha.
Change class. William, ten... Jakiś tam Walley, Ca Walley Castle.
Ja mam Shadow Forest. Najpierw.
Ale mi nie, nie, wystaw, nie wyskakuje to ten... Tutaj.
Na tablicy powinno być ten, class change, czy coś takiego.
Tak, jest czas e, e, class change, ale mam napisane abort. Nie, czekaj, kurde, muszę jeszcze raz zerknąć, bo to jest trochę... Accept mission, tak.
Regular nie, do nie, do nie, t, t, t nie, też nie i to nie. <clears throat> Story mode.
Taka niebieska powinna być. Ciemno niebieska.
No wiem, mam teraz Willow the Suburb of the Willow's Castle zero na dwa.
No tak, zapomniałem, że Ad ma tak popierdolone misje, że to jest szok.
Mm, co tu mam?
Ja muszę najpierw do tego, tego, Shadow Forest zrobić.
A Shadow Forest jest na pewno wcześniej, nie?
To jest ten pierwszy. To jest ten las. A Williams Castle jest ostatnie.
Hm. Mm. Czekaj, czekaj, czekaj. Level przedmiotu jest za niski, żeby nakarmić go ten, żeby zwierzaka nakarmić.
To musi być chyba twojego levelu mniej więcej. Z tego co pamiętam.
O, bogactwo, kurde, tego.
Wszystkie questy oddałeś, tak?
Kesty ta, ta.
To walniem szybki las. Potem polecimy szybko na serwersy, żeby pójść dalej. No i potem dopiero będzie Wallis Castle.
What the... Aha, jest nakarmiony, dobra, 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 dobra. Się zastanawiałem, czemu nie, nie chcę nic przyjąć, a było napisane, że jest nakarmiony. Dobra. Moje błąd.
Nie zdążyłem. Shiny Kipao.
Shining Gibała? A, w sumie trzeba było zobaczyć, jakie teraz są tytuły odblokowane. <clears throat>
Batslayer jest w sumie spoko, ale chyba nie dla ciebie.
Czaru Maru. Hokus pokus.
Pyk, pyk, pyk.
Muszę być, musiałbym sobie w końcu ten już, znaczy, no, kupić już potki na manę powoli. Bez tych potek się nie da udupić. Potki na H P to już pikuś, ale potki na manę muszą być.
Eee, się namachała.
Kto?
No ta, zara, e, Eve.
Jaką pada szybko. Dobra. Tyryry. Ty, tyry. Co on tam napisał?
Sucyki coś tam. X był pomiędzy C a K i coś tam jeszcze.
Aha. <laughs>
Nie mam pojęcia co dalej.
Aha, dwa razy to muszę wyczyścić. Dobra, to, to, dobra, jedziemy na ten Waterwaya najpierw.
Na co?
Tylko we dwóch? No to nie.
Nie.
Yy, nie, bo teraz dopiero przeczytałem, że ten Shadow Forest muszę dwa razy zrobić.
Mhm.
Ała. Ty kurwa, dziadzia, ty. Poczwórny laser.
Ten promień to takie...
Poczwórny laser. Ale ty malutki jesteś.
Ty dostałeś gigantyzmu, a ja dostałem zmniejszenia, więc wiesz.
Śmiesznie to wygląda. Nie, te potworki nawet mają dodge'a.
Umią się bronić. Nie tak jak wcześniej. Że pozbawiali ich inteligencji.
I tak są dalej durne.
Srak.
Ty, tyry.
Kurwa, już szesnasty.
Ja raczej po ukończeniu tej misji będę miał szesnasty.
Patrz go. Aha.
Już się boję.
Ci jebany.
Jak nauczy się przechodzić między światami, to niech zadzwoni.
<laughs> Będzie jeszcze jakaś cutscenka?
Tak, będziemy go kopać. Albo obijać czymś.
<laughs> Nie. No, można misję od razu oddać. Pierścionek. Zejdź mi z ekranu.
Hmm, zasłaniasz mi wyjazd.
<laughs> Wypierdalaj.
Czego ty tu chcesz?
Dobra, teraz Wally, Kostel. Oddać misję?
A, kurde. Dynamo. Mogę sobie ciuchy.
Mogę dostać broń dla Elesis. I nazywa się Walliamore. Co? O, zajebiście, to damage ma.
No, kurde, ja sprawdzam sobie tutaj ekwipunek, a oczywiście ktoś się śpieszy.
No, pytałem się!
Oddałem questa, ale nie odebrałem, ale nie ubrałem tego sprzętu. Jeszcze, kurde, ty. Dostałem level szesnasty, nie mogę sobie nic powładować, bo z, z, temu normalnie świerzbi ten magiczny przycisk questów.
Bo czasu nie ma.
Jedź. Albo w sumie możemy teraz skończyć przecież jest osiemnaście minut.
No to jeszcze to zrobimy.
Komuś się śpieszy gdzieś. Z questami.
Tak. Chcę jak najszybciej zmienić klasę.
No i tak będziesz musiał zrobić ze mną dwa razy, bo muszę z dwa razy jednego gościa załatwić w tym castle.
No to też będziesz musiał ze mną parę razy zrobić parę, parę questów. Prawdopodobnie skończymy na poziomie dwudziestym którymś już, a nie na dwudziestym nawet.
Pamiętam właśnie, że ten, że Ad miał bardzo pojebane misje. Bardzo wkurwiające i bardzo nudne i bardzo długie. Ty moje, mam, ty moim Adem miałem dwudziesty czwarty level, a jeszcze nie zmieniłem klasy.
Mhm.
Także tak, takie słabe pocieszenia. Ej, haj! Konnichiwa! O! Wyjebał się. <laughs> O nie! Słodkie misiaczki będą nas atakować!
W sumie do tej pory nie wiem, czy jak to nazwać. Miśkiem to nie nazwiesz. Fredka? Albo kurde...
Łasica.
Hmm. Może i Łasica.
Łasica. Jam łasica.
Dobry program, tylko mnie, ta, tylko mnie ten pawian zawsze irytował.
<laughs> No w polskiej wersji miał dosyć irytujący głos.
Ja go jeszcze oglądałem kiedyś we w tym, w wersji angielskiej, to tam ten... On też nie był za bardzo charakterystyczny, był bardzo, bardzo charakterystyczną postacią.
Ja też. I że wtedy jeszcze mało rozumiałem.
Bo w naszej edukacji, jeżeli nie grasz w gry wideo, nie oglądasz filmów lub seriali po angielsku, to się nie nauczysz angielskiego.
No nie, nie ma nie ma wafla.
Bo w rok, rok nowa szkoła, to będziesz powtarzał to, co kiedyś już powtarzałeś.
Dokładnie. A w tej nowej szkole będziesz powtarzał dalej to samo.
A jak czasami pójdziesz na studia i ten, i usiądziesz do lekcji angielskiego zawodowych, to nie będziesz nawet wiedział, o czym oni do ciebie mówią.
Przez Ewentualnie będziesz znowu powtarzał gimnazjum.
Ewentualnie.
Znaczy powtarzał gimnazjum w sensie ten. Materiał z gimnazjum. I podstawówki.
Albo powiedzą ci, że to powinieneś umieć już w gimnazjum.
No.
Bo to jest najlepsza linia obrony.
Co się będą przemęczać?
No właśnie.
<laughs> Sorry, kolega. Ale nie ma łatwo. U góry coś jest jeszcze? Nie.
Potem nie zapomnijmy o tym, że dużo polskich naszych programów, tych e, naszej polskiego języka jest trochę zmienianego.
Reven tak.
Na przykład tytuły filmów jest bardzo często zmieniany język angielski przez nas, przez Polaków.
No nie tylko tytuły filmów, ale to z filmy najbardziej chyba.
Szukają jakiegoś elementu, który jest charakterystyczny w filmie i robią z niego tytuł. Nie?
No.
To jest takie trochę straszne.
Tylko w ogóle byłem zdziwiony, że z tych Strażników Galaktyki zrobili z tych Strażnikami Galaktyki.
Jak mieli to nazwać niby?
No nie wiem, mogliby powiedzieć obrońcy Galaktyki albo... A...
Ale tu ludzie są gadatliwi, no nie wierzę. Cały, cały czas coś piszą.
Bo to nie jest polski. <laughs> Cały czas to analizują. Teraz...
Hi.
Teraz zauważyłem, że tam jeszcze we w tych, tych naleźnikach są lody.
<laughs> No mówiłem ci przecież.
Bo tak konkretne zbliżenie miałem.
Dobra.
Dobra.
Bye bye.
To... Bye bye. Do kolejnego odcinka.
Tak.
Pa.
Pa.